Cześć, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku i zapraszam do wspólnego pieczenia. Dzisiaj pieczemy świąteczny keks. <clears throat> I od razu powiem Wam, co nam będzie potrzebne do naszego keksu. Więc tak, no keks, jak wiadomo, jest to <clears throat> ciasto świąteczne. Mnie, powiem Wam, że tak w sumie to kojarzy się no, z dzieciństwem. Właśnie potem, jak już pierwsze kroki robiłam w kuchni, to strasznie bardzo uwielbiałam robić keks. Pewnie z tego powodu, że jest w nim cała masa bakali, które uwielbiam. I tak, co nam będzie potrzebne? Wiadomo, mąka, cukier, mąka, nie wiem, czy widać mąkę. Aha, chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że nagrywam bez światła, to znaczy bez światła, to znaczy światła, o co się znajduje przy kamerze, dlatego że nie wiem, czy się przegrzało, no albo się popsuło. Nagrywam tylko światło, które mam tutaj z góry w kuchni. Nie wiem, jaki będzie odbiór. Jeśli będzie coś nie bardzo, no to oczywiście z góry Was serdecznie bardzo przepraszam za to. Więc tak, mąka, no to standard, prawda? Mąka, cukier i bakalie, takie jak rodzynki, <clears throat> morele. Tutaj mam figi, tutaj mam migdały z orzechami, skórka pomarańczowa. Do tego jeszcze będę ocierać skórkę, ja gdzieś sobie położyłam, ocierać skórkę z całej cytryny. I co? Masło, troszkę proszku do pieczenia, cukier waniliowy, 50 rumu, troszkę miodu i 5 jajek. No i to oto cały składnik. Poczekajcie sekundkę, wezmę sobie cytrynę. Aha, do tego jeszcze możecie dołożyć sobie, tutaj mam jeszcze skórkę z cytryny, będę wcierała. Możecie sobie dać jeszcze daktyle, jeśli macie. No ja akurat nie mam dzisiaj daktyli, no ale może być z daktylami, jak pominiecie, to też się nic nie stanie. Tutaj bakalie to są takie podstawowe, ale to wiadomo, możecie w każdej chwili je sobie zmienić, na jakie chcecie. I co akurat macie pod ręką. No więc tak, do tego nam jeszcze będzie potrzebne masło. Masła damy, tutaj mam już takie rozpuszczone, takie w temperaturze pokojowej jest i masła damy 150 gramów. Powiem Wam, napiszę Wam pod filmem dokładnie proporcje, jakie są na ciasto. Ale tak, pierwsza rzecz to będzie mąka. Mąki dajemy 200 250 gramów i mąkę należy przesiać. Odmierzymy sobie, ja mam taki kubeczek bardzo fajny do, właśnie do, no i mamy tutaj 250 gramów mąki i to przesypiemy przez sitko. Pamiętajcie też, żeby sobie po prostu zrobić tak, żeby zostawić sobie jeszcze troszkę mąki, bo bakalie, które będą wrzucane do mąki, one koniecznie muszą być obtoczone w mące, bo jeżeli nie obtoczycie ich w mące, no to wiadomo, one się po prostu nie będą trzymały ciasta i najzwyczajniej na świecie się opadną na dół, więc musimy obturlać. Zaraz to będziemy robić. Więc tak, najpierw suche pomieszamy, a później pomieszamy resztę tych, bo jajka trzeba będzie ubić z białkami osobno. Więc teraz tak, cukier do tego mamy 150 gramów cukru. Możecie dać troszeczkę więcej, ja dam troszkę więcej, bo o, dam troszkę więcej. Dobra, więc cukier mamy odmierzony. I teraz tak, tutaj wsypujemy do drugiej miski. Aha, jeszcze będę potrzebowała trzecią miskę. Wsypujemy ten cukier do miski. Do cukru wbijemy, poczekajcie jeszcze, muszę mieć jedną miseczkę, bo będę potrzebowała jeszcze, strasznie mi będzie chyba ciasno, a może nie. Do tej miski będę potrzebowała właśnie oddzielać białka i żółtka. Jajka mam w temperaturze pokojowej, więc zaraz je tutaj właśnie wybijemy do miski. O, strasznie mi się coś, słabą organizację mam, bo <laughs> nie mogę się pomieścić. Ale jest ok, dobra. Jajka musimy oddzielić bardzo, bardzo dokładnie. I teraz tak, żółtka do cukru, drugie, żółtka tu i następne. Trzecie, hyc i jeszcze. Jajek damy, tak jak mówiłam, 5. Oddzielcie równiutko, po prostu dokładnie oddzielcie żółtka od białek, bo inaczej Wam się wtedy piana nie będzie chciała ubić. I już mamy To z głowy. Dobrze. I teraz tak, następną rzeczą, na razie odstawimy sobie te białka na bok, bo ja je będę ubijała zaraz na sztywną pianę, ale najpierw się zajmiemy tutaj tymi żółtkami. Będziemy je ubijać z masłem. Więc tak, do tego dajemy 150, tak jak mówiłam, gramów masła. Musi to być masło takie cieplutkie. Ja to nawet, wiecie, włożyłam tak, odpaliłam sobie, znaczy piec włączyłam na 30 stopni, tak żeby uzyskać właśnie taką temperaturę, żeby to masło się ładnie, masło mi już nie będzie potrzebne, aby uzyskać taką właśnie fajną konsystencję. I teraz będziemy to wszystko ubijać, czyli jajka, masło i cukier. Do tego możemy też sobie wrzucić, wiecie, możemy wrzucić od razu ten cukier waniliowy. I wszystko to ładnie połączymy. Mam nadzieję, że to na wolnych obrotach się ładnie ubije, że tu się nic nie wydarzy takiego, bo to znaczy w sensie, że się nie będzie chlapało bardzo. No jest ok. Także utrzepiemy ładnie te jajka z cukrem i nie potrzeba tego aż tak bardzo dużo ubijać, wystarczy, że tam zakręcicie parę razy tym robotem i roztrzepujemy jeszcze troszeczkę na szybszych obrotach. Jajka mamy roztrzepane. Teraz tylko jest jedna ważna rzecz, żeby te mieszaki były czyste, więc słuchajcie, ja po prostu zrobiłam błąd, bo mogłam najpierw sobie ubić, więc muszę zrobić na chwileczkę przerwę i zamienię sobie te mieszaki. Dobrze? Poczekajcie chwilkę. Jestem z powrotem. Podbiłam sobie już troszeczkę tutaj białka, także one później jeszcze je zrobię tak na bardzo sztywne. I teraz tak, mąkę mam, to wszystko właściwie już mam przygotowane. Teraz najważniejszą rzeczą jest to, proszek wsypcie do mąki. I teraz tak, najważniejszą rzeczą jest, za którą się teraz weźmiemy, to będzie siekanie bakali. Bakalie posiekajcie sobie najlepiej takim dość ostrym nożem. Nie wiem, chcę, żeby Wam tutaj nie zasłaniać. Będę jeszcze troszeczkę miodu dodawała, żeby dosłodzić. I teraz tak, potrzebuję ostry nóż i przesiekamy sobie wszystkie bakalie.
Pamiętajcie, żeby właśnie przygotować sobie miskę i w tą miskę będziemy wrzucać te bakalie, a później musimy dać odrobinę mąki. Dosłownie, tak wiecie, o, tak na, jak to się mówi, na oko, żeby je po prostu obturlać, bo jeżeli nie obturlacie, no to wiadomo, że no, spadną Wam na dół. Nie będzie to fajnie wyglądać. Ja będę kroiła i morele, i te wszystkie rzeczy, tak mniej więcej, te wszystkie bakalie, które mam w kostkę, dlatego że tutaj ta skórka pomarańczowa jest już w kostkę, więc to tak, żeby się po prostu, żebym uzyskała po prostu taką samą mniej więcej no, formę. Nie musi to być tak idealnie pokrojone. Jak tam pokroicie, tak będzie. To i tak będzie, wszystko się wymiesza, ale pyszny będzie na pewno. I teraz już mamy tego też możecie sobie dać ile chcecie tych morelek, czy chcecie dać więcej, czy mniej, w zależności. Ja uważam, że tak, no, tak ze 40, 30, 35 deko, no tego wszystkiego musi w sumie być. Skórkę wrzucę od razu. Od razu wrzucę rodzynki, tak żeby mi tu tych misek poubywało. Wtedy będzie mi tutaj troszeczkę <laughs> luźniej. I już kroimy dalej. I teraz pokroję figi. Tutaj jak kroicie figi, to uważajcie, bo są takie środki. To ja to zawsze tak okrajowuję dookoła, bo to się potem niewygodnie je. Jak są takie właśnie. No i już. Też tak je tylko poprzekrawajcie, przepraszam, na taką kosteczkę. I teraz wrzucam. Przepis jest, uważam, bardzo prosty i myślę, że każdy to go zrobi. Żeby tylko po prostu uważajcie, żeby sobie te bakalie obturlać. To on będzie. I keks, tak najfajniejszy keks to jest w sumie, powiem Wam, jak postoi tak ze 2 dni i wtedy te wszystkie bakalie się po prostu fajnie połączą, namokną tym ciastem i to wszystko nabierze takiego fajnego aromatu i będzie wtedy najlepszy. Najlepszy keks. A ja myślę, że te figi to jeszcze ze dwie i wystarczy. No i tam jeszcze Podorzucamy. I co ja tu jeszcze mam do tego keksu? Tą skórkę. Niektórzy jeszcze dają, wiecie, ten. Wystarczy już mi tych fig, bo też nie chcę, żeby taki był bardzo słodki. Niektórzy jeszcze dorzucają jabłko. Ja tego nie robiłam, ale słyszałam, że jabłko takie właśnie też można włożyć. Śliwkę można wrzucić. Wszystko wedle Waszych smaków. Dobra. I orzechy z tymi migdałami dam wszystkie. Pokroimy jeszcze. I zaraz będziemy rozgrzewać piekarnik i będziemy piec taki keks w nagrzanym piekarniku do 180 stopni przez około godzinę. No, trzeba tam do niego, wiecie, zaglądać, bo inaczej to 55 minut do godziny. Myślę, że w takiej temperaturze góra-dół Wam się po prostu bez problemu upiecze. I ja już swoje bakalie mam wszystkie pokrojone. Teraz jeszcze tylko wystarczy, zobaczymy, czy ich jest wystarczająco dużo. I jeszcze teraz obetrę skórkę z cytryny. Nie wiem czemu, ale mi się strasznie słabo ściera na tej tarce, wiecie? Jakaś taka <laughs> kiepska ta tarka. Polecimy na skróty, wiecie? Potrzemy jarzynówką, <laughs> bo ta tarka jakaś taka nie jest ostra, nie wiem w sumie dlaczego. A w sumie niedawno ją kupiłam, a nie miała powodu, żeby się zatępić, ale się zatępiła. No, myślę, że tak z całej cytryny będzie ok. No, ale pachnie. Kupujcie, jak będziecie robić taki właśnie keks, to keks, zresztą w ogóle jakiekolwiek ciasto robicie, to po prostu zwróćcie na to uwagę, żeby zrobić to, wiecie, kupić cytrynę w sklepie takim tym. I tą skórkę wciśniemy zaraz, jak tylko to już wrzucam. I teraz wyciśniemy sok. Jak będziecie kupować, to zwracajcie uwagę, żeby kupić sobie ją w biologicznym sklepie, żeby ona wtedy nie miała, słuchajcie, tego oleju na skórce, nie była posmarowana tym takim nabłyszczaczem, to się właściwie nie nazywa olej. Sięgnę sobie tylko po moją, wiecie, do cytryny. Tak, żebym to ja...
Widzicie? Bardzo Was przepraszam, ale nie wiem, gdzie ja mam tą wyciskarkę, więc wyciśniemy w rękach. Nie wiem, gdzieś ja ją pewnie jest. Piekłam wczoraj właśnie bardzo dużo, dużo ciast różnych i w związku z tym mam wszystko porozstawiane po całym domu. Nie wiem, gdzie mam tą wyciskarkę. Jedną tą część wcisnęłam tutaj, jak widzicie, a drugą wcisnę tutaj do tego. Myślę, że uważajcie, żeby Wam nie wpadły te pestki. Mi właśnie <laughs> wpadła. Ale to nie szkodzi. No i dobrze, moi drodzy, teraz tak. Bakalie trzeba przemieszać. Tak jak widać tutaj właśnie, zobaczcie, mam tych bakali, no ze 30 deko, 40 może nawet. Jest to ważne, żebyście to obtoczyły w mące. No i dobrze. Następnie bakalie mamy gotowe, to mamy gotowe. Podbijemy jeszcze trochę białka, żeby były sztywniejsze. Żeby uzyskać szybciej pianę taką właśnie, to zawsze róbcie tak, żeby troszeczkę soli dosypać, bo co ja tu wyciągam, to nie wiem. I mamy to. Teraz tak, łączymy masło, białko, jajka i cukier do mąki. Białek trochę. Ja to będę prawdopodobnie, wiecie, mieszała łyżką, nie będę tego mieszała robotem. I całe bakalie. Teraz już tutaj trzeba troszkę uważać, żeby ta mąka, która została na spodzie, żeby się po prostu nie sypała cała, bo nie jest potrzebna cała. No. Jest ok. I wymieszamy wszystko. Keks będzie, jak wiecie, on nie będzie taki lekkim ciastem, bo keks jest w ogóle taki i resztę białek. Keks jest taki twardy. Jak go wkładacie na blachę, to on jest twardy, ale się tym nie przejmujcie, bo tak właśnie wygląda keks. I wymieszamy jeszcze dokładnie. Zobaczcie. I cała robota z naszym keksem.
I już mamy to. Na koniec zamieszajcie jeszcze dobrze, żeby mąki nie było na spodzie. Na koniec dolejemy 50 rumu, jeszcze odrobinkę miodu, około łyżeczki i całość razem ładnie wymieszamy. I zaraz będziemy wypiekać. Zobaczcie, tak wygląda konsystencja naszego ciasta. I do pieca. Teraz tak, blaszka, aha, blaszkę trzeba wyłożyć, poczekajcie, papierem. <clears throat> Możecie wyłożyć papierem, a możecie też zrobić w ten sposób, że sobie zrobicie, wysmarujecie po prostu tą bułką tartą, masłem i bułką tartą. Ale ja akurat zrobię to papierem, żeby było szybciej. I już. Chcę Wam pokazać, jak wykładam. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze widać. Pachnie bardzo ładnie. Zobaczymy, jak się upiecze. Jak nasz keksik będzie wyglądał. Wygarniemy resztę z miski. Miska nam już nie będzie potrzebna. I teraz wyrównajcie go tutaj, żeby on tam powchodził. On troszeczkę podrośnie, ale nie tak wiele. Ale powinien tak się, no na moje to powinien pójść równo z brzegami właśnie. I kochani, to jest cała robota z keksem. Teraz tak, ustawiamy piekarnik góra-dół na 180 stopni. I jak się nagrzeje, wsadzimy nasz placek. Ja nie będę czekać, że się nagrzeje piekarnik, ponieważ czas antenowy mi się zaraz skończy, w sensie, że mam mało czasu, a nie pauzuję często, bo mam brudne ręce cały czas, a jestem sama. Więc wstawię go do takiego, jak osiągnie temperaturę 180, to pieczemy, tak jak mówiłam, do godzinę właśnie i po godzinie wyciągniemy i pozwolimy mu ładnie wystygnąć i rozkroimy, zobaczymy, jak wyszedł. Także do zobaczenia za godzinę. Stawiam już mój keks i czekamy godzinę.
I tak, kochani, wygląda nasz keks. Wypiekł się pięknie, nie pozostaje mi nic innego, jak tylko posypać go cukrem pudrem i zjeść. Nie jest on jeszcze taki, słuchajcie, bardzo <clears throat> wystygnięty, ale to nie przeszkadza. Ja swój posypię cukrem pudrem. Możecie zrobić polewę, jeśli chcecie. Ja preferuję z posypką pudrową. I tak, kochani, wyszedł pięknie, wypiekł się wspaniale. Nie wiem, czy go widać, ale myślę, że tak. Piekł się, tak jak mówiłam, w 180 godzinę. Także wygląda wspaniale i na pewno też tak smakuje. Wesołych świąt, kochani! I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jak Wam się podobał mój odcinek, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się cieplutko. Kasia, pa pa!